Okap szczytowy. Mały detal z wielkim znaczeniem. Nie popełnij błędu i dowiedz się, z jakiego rozwiązania skorzystać przy konstrukcji wiązarowej. Dzisiaj pokażę Ci dwie najpopularniejsze metody. Wysuwnice i płatwie. W Lechnar codziennie projektujemy dachy, stosując różne rodzaje okapów szczytowych. Zacznijmy od podstaw. Czym właściwie jest okap szczytowy? To ta część dachu, która wystaje poza ściany szczytowe budynku. Wcześniej dużo mówiliśmy o okapach bocznych, czyli o tym, jaki kształt przyjmuje wiązar i jak to wygląda na tej części, gdzie wiązar wystaje poza ścianę. Teraz mówimy o okapie szczytowym, czyli kiedy mamy budynek o dachu dwuspadowym, to właśnie ta część wystająca za krótsze ściany budynku nazywana jest okapem szczytowym. Okapy chronią elewację przed deszczem i wpływają na wygląd budynku. W zależności od stylu architektonicznego spotykamy różne rozwiązania, od dachów bez okapów w nowoczesnych stodołach, po tradycyjne z okapami o długości do jednego metra. Te różne rozwiązania najlepiej pokazać będzie na rysunkach trzy D. Zacznijmy od najprostszego rodzaju dachu, czyli w zasadzie dachu bez okapów szczytowych. Mamy tutaj do czynienia z dachem attykowym, czyli ściana szczytowa murowana jest powyżej dachu. Wtedy skrajny wiązar ustawia się około piętnaście centymetrów od ściany, po to, aby można tutaj też zastosować wewnętrzną warstwę ocieplenia. Nie ma tutaj żadnych dodatkowych konstrukcji, ale ten rodzaj w przypadku budynków jednorodzinnych występuje raczej rzadko. Też wtedy najczęściej łączy się z dachem bezokapowym, czyli wiązary kończymy równo ze ścianą. Jeżeli chcemy mieć rynnę ukrytą, no ewentualnie wystawiamy tam pięć centymetrów, albo wiązary kończymy tak jak ocieplenie i rynna na zewnątrz. O tym więcej w odcinku na temat kształtu wiązarów. Częściej w przypadku dachów bezokapowych widzimy sytuację, kiedy okap szczytowy również kończy się równo z ociepleniem. Nie mamy tych attyk. Co wtedy robimy? Nie, nie jest najlepszym rozwiązaniem zostawienie tylko wiązarów wewnątrz budynku. Dlaczego? Nawet gdybyśmy ten wiązar zrobili bardzo blisko ściany, to nadal mamy tutaj dwadzieścia cztery centymetry grubości samego muru, najczęściej dwadzieścia centymetrów ocieplenia. Czyli łata, jeżeli opierałaby się na wiązarze, to tak naprawdę około pół metra wisiałaby nam poza ostatni wiązar i po prostu pod ciężarem dachówki mogłaby się uginać. Oczywiście możemy założyć, że ta łata zostanie jakoś podparta na szczycie, że dekarz wykona jakąś tam dodatkową konstrukcję i będzie ok, ale wychodzę z założenia, że konstrukcja dachowa powinna być kompletna i mieć wszystkie elementy potrzebne do podparcia łat. Jakie mamy rozwiązania? Wprowadzamy dodatkową krokiew szczytową. W jaki sposób ją mocujemy? Pierwsze możliwe rozwiązanie to krokiew mocowana do muru.
Jeżeli mamy wykonany skośny wieniec żelbetowy, to możemy taką krokiewkę dać zaraz za ścianą i po prostu mocować ją od boku do wieńca żelbetowego. Usuńmy sobie z tego warstwy wewnętrzne ocieplenie i teraz widzimy, tak? Ściana przylega do muru, do wieńca. Oczywiście wszystkie elementy drewniane trzeba odizolować od elementów żelbetowych warstwą izolacyjną, czyli jakąś folią. I możemy tutaj przy-, przymocować taką krokiewkę do szczytu i na niej oprzeć łaty. Wtedy ta łata będzie wystawała powiedzmy tylko te piętnaście centymetrów, czyli tyle, ile potrzeba, żebyśmy zakończyli nasz dach równo z ociepleniem. Jeżeli nie chcemy montować krokwi do czoła ściany czy do wieńca, możemy też zastosować takie dodatkowe szczebelki. One będą mocowane do skrajnego wiązara, oprą się nam o ścianę szczytową, też powinny być jakoś do tej ściany szczytowej zamocowane i to one będą nam podtrzymywać tą krokiew zewnętrzną. Wtedy ta ściana może być troszeczkę niżej, więc tutaj możemy jeszcze wprowadzić jakąś też dodatkową warstwę izolacyjną na górze ściany szczytowej. W przypadku sytuacji, kiedy chcemy krokiew mocować do czoła, wtedy ta ściana musi być wyższa, żeby po prostu te zamocowanie było możliwe. Kiedy mamy takie szczebelki, to tak samo krokiew możemy dać zaraz za ścianą, ale ewentualnie możemy też ją przesunąć i zrobić po prostu na końcu ocieplenia. Wtedy będzie to wyglądało w taki sposób. Tak z gołym murem, a tak z warstwą ocieplenia. Omówiliśmy rozwiązanie szczytów przy dachach bezokapowych, a teraz przejdźmy do najczęściej spotykanych budynków. Jak długie są w ogóle takie okapy szczytowe? Najlepiej wytrzymałościowo wychodzą takie okapy w okolicach właśnie pięćdziesięciu do sześćdziesięciu centymetrów. Co ciekawe, wiele firm wiązarowych skraca te okapy szczytowe. Nie jest to złe rozwiązanie, ale warto pewnie klienta w takich momentach o tym poinformować. Te skracanie właśnie odbywa się głównie ze względów wytrzymałościowych, a robienie też bardzo długich okapów szczytowych nie ma większego sensu. Dobra, ale jakie mamy te rozwiązania przy okapie szczytowym? Przy standardowych okapach chyba najpopularniejszym rozwiązaniem jest tak zwana wysuwnica szczytowa. Jak ona wygląda? Można powiedzieć, że jest ona taką drabiną i cały system działa tutaj na zasadzie tak, takiej przeciwwagi. Z czego składa się taka wysuwnica? Po pierwsze mamy krokiew zewnętrzną, która jest po to oczywiście, aby oprzeć na niej łaty i która musi przenieść nam ciężar pokrycia. Ta krokiew szczytowa trzyma się na szczebelkach tej naszej drabiny, czyli krokiew mocowana jest do szczebli.
Te szczeble po pierwsze opierają się na ścianie szczytowej i powinny być również do niej zamocowane. Z tego względu w przypadku wysuwnicy ściana szczytowa powinna być zakończona wieńcem żelbetowym wykonanym po skosie. Wykonawczo jest to dosyć trudne. Murarze nie lubią tego za bardzo. Trudno jest też utrzymać tutaj idealny kąt dachu i przy montażu potrzeba sporo klinów, żeby ten dach odpowiednio wyrównać. Pamiętajmy, że finalnie połać dachowa zawsze musi być równa. Oczywiście zamocowanie szczebli do samego wieńca by nie wystarczyło, dlatego są one prowadzone dalej i są mocowane do skrajnego wiązara. Żeby ta przeciwwaga miała sens, to skrajny wiązar ustawia się mniej więcej w tej samej odległości od środka ściany, co właśnie tą krokiew zewnętrzną. Tak jak mówiłem, często okapy mają około sześćdziesiąt centymetrów. W tym wypadku, kiedy ta wysuwnica wystaje nam sześćdziesiąt centymetrów poza ocieplenie, to krokiew zewnętrzna do osi ściany ma jakieś dziewięćdziesiąt centymetrów. Wiązar też ustawiamy około dziewięćdziesiąt centymetrów od tej osi ściany. Oczywiście dla łat nie wystarczy tylko podparcie na skrajnym wiązarze i krokiewce, no bo wtedy mielibyśmy prawie dwa metry. Dlatego wprowadza się tam jeszcze takie dodatkowe elementy, takie małe krokiewki można nazwać. Robi się to mijankowo, żeby po prostu łatwiej można było je zamocować i te elementy służą do dodatkowego podparcia naszych łat. Taka wysuwnica tutaj jeszcze nie jest kompletna. Dobrze dodać w niej jakieś usztywnienia. Robi się takie ukośne zastrzały. Narysujmy sobie to schematycznie. Im większy kąt dachu, tym ta wysuwnica wytrzymałościowo wychodzi troszeczkę gorzej. Dlaczego? Dlatego, że przekrój pionowy ma najlepszą wytrzymałość wtedy, kiedy stoi w pionie. Tak? Im bardziej będziemy go kłaść, tym jest to bardziej poddane tak zwanemu dwukierunkowemu zginaniu i po prostu wytrzymałość tych szczebli jest mniejsza. Ogólnie my, stosując wysuwnicę, to te szczeble robimy z grubszego drewna, nie ze standardowych czterdziestek piątek, ale często na przykład z drewna grubości sześćdziesiąt milimetrów. Wysuwnica ma też swoje takie newralgiczne miejsce, mianowicie jest to ostatni szczebel, który opiera się na ścianie szczytowej. Dlaczego? Spójrzmy na tą wizualizację. Widzimy, że na tym ostatnim szczeblu trzyma się tak naprawdę cała końcówka dachu. Ten szczebel, on już nie ma oparcia na ścianie, czyli ten, ten ostatni szczebel tak naprawdę, on dodatkowo obciąża nam tą krokiew zewnętrzną. Więc siłę od tego szczebla musi przenieść nam ta krokiew. No i ta siła trafi oczywiście na pierwszą możliwą podporę, a tą pierwszą podporą jest właśnie nasz skrajny szczebel ściany. Dlatego on musi być podwójny. Jeżeli okap boczny jest długi, to nawet warto ten skrajny szczebel trochę obrócić. Na przykład w taki sposób.
Po co to robimy? Po to, aby tą krokiew zewnętrzną właśnie jakby złapać dużo dalej, dużo dalej ją podeprzeć. Dzięki temu łatwiej będzie przenieść to obciążenie pojawiające się na skraju okapu. W przypadku wysuwnic dobrze, żeby ten wieniec ściany szczytowej był wykonany przed zamontowaniem wiązarów, dlatego że wtedy te szczeble można zamocować. Czasami te wewnętrzne szczebelki też się, nie robi się ich idealnie na środku, tylko trochę przesuwa po to, aby była tutaj możliwość właśnie zamontowania każdego z tych szczebli. Ważne będzie też połączenie samych szczebelek z krokwią. Nie zawsze wystarczą tam tylko same wkręty. Czy w wypadku wysuwnicy można ścianę szczytową zrobić po montażu wiązarów? Można to też zrobić. Możemy wprowadzić jakieś tymczasowe podpory lub ewentualnie wprowadzić dodatkowy wiązar. Wtedy będzie wyglądało to następująco. Wtedy poza tym podstawowym wiązarem mamy jeszcze taki dodatkowy, niższy wiązar szczytowy, na którym tymczasowo może się oprzeć wysuwnica. Jeżeli okap byłby bardzo mały, to być może ten wiązar by wystarczył, ale ogólnie nawet kiedy ten wiązar jest, to nadal powinniśmy szczeble oprzeć o ścianę szczytową i je tam po prostu zamocować. Jakie są zalety wysuwnic? Dla niektórych estetyka, że po prostu na zewnątrz mamy taką gładką powierzchnię. Zaletą można uznać też to, że niejako mamy wymuszone wykonanie wieńca po skosie, co usztywni nam ścianę szczytową. Chociaż też są rozwiązania, że nie wylewamy pełnego wieńca, tylko stosujemy jakieś pojedyncze poduszki betonowe, ale tego nie polecam. Jeżeli wysuwnica, to poszedłbym zdecydowanie w ścianę szczytową zakończoną wieńcem. Jakie są wady? Przy dużych okapach, szczególnie też okapach bocznych, mogą się pojawić jakieś ugięcia. Dodatkowo są naprawdę trudności wykonawcze z idealnym wykonaniem wieńca po skosie i na montażu sporo pracy jest, żeby ten dach wyrównać. Wydaje się też, że wykonanie takich wysuwnic jest dosyć pracochłonne. Za wadę wysuwnic możemy uznać też to, że najczęściej skrajny wiązar mamy sporo odsunięty od ściany szczytowej, więc żeby wykończyć sobie stryszek czy sufit, musimy robić jakieś dodatkowe konstrukcje montowane do ściany szczytowej. Jaka jest alternatywa dla wysuwnic? System z płatwiami. Jak to wygląda? Z czego składa się taki system? Po pierwsze z pary krokwi. Najczęściej są to dwie pary, a nawet powinny być dwie pary krokwi. Dlaczego? Takie krokwie stanowią podparcie dla łat, ale też musimy mieć do czego zamocować podbitkę, bo wiązary to najczęściej właśnie podbitka. Pierwsza krokiew robiona jest zaraz za ociepleniem, powiedzmy tam pięć centymetrów za ociepleniem budynku, a druga na końcu. I tak jak widzimy, mamy do czego zamocować łaty i mamy też do czego zamocować naszą podbitkę. My te krokwie też często usztywniamy takimi wstawkami, ale nie jest to rzecz konieczna. I te krokwie często opierają się na płatwiach. Mamy dwie płatewki dołem, które no niejako właśnie imitują taką murłatę, i dwie płatewki górą.
Te płatwie są już zrobione z drewna klejonego, czyli to nie są takie pojedyncze szczeble, tylko belki typu czternaście na czternaście, czternaście na osiemnaście. Oczywiście też muszą być wykonane z drewna suszonego, czterostronnie struganego. Te płatwie po pierwsze opierają się na ścianie szczytowej i też pod oparcie płatwi powinniśmy no wykonać przynajmniej jakieś poduszki betonowe, chociaż pamiętajmy, że ściana szczytowa musi przenieść parcie wiatru, więc no ona powinna być usztywniana. Tutaj może nie jest już konieczny taki wieniec typowo po skosie, chociaż nadal można go zrobić, ale wtedy nie trzeba się już aż tak przejmować niedokładnościami wymiarowymi. Możemy też tu jakąś ramę żelbetową zastosować, słupy czy coś w tym rodzaju. Ważne, żeby płatwie oparły się o ścianę szczytową, no i nie mogą oprzeć się po prostu o pustak. Płatwie dobrze powinniśmy też zamocować oczywiście do ściany szczytowej. Oprócz tego, że opierają się one o ścianę, to również podwieszone są do skrajnych wiązarów. U nas to podwieszenie zazwyczaj robione jest do trzech skrajnych wiązarów. W tym wypadku pierwszy wiązar robimy już blisko ściany szczytowej. Dzięki temu łatwiej jest zrobić tą ścianę po montażu. Dlaczego? Jeżeli nie mamy ściany szczytowej, to jesteśmy w stanie raczej bez problemu taką konstrukcję zamontować, dlatego że dopóki nie ma na dachu obciążenia, tak, czyli nie ma tam jeszcze dachówki, to powiedzmy taka konstrukcja będzie swobodnie stała, oparta wyłącznie na tych wiązarach. Zanim obciążymy czymkolwiek dach, to oczywiście te ściany musimy wymurować i płatwie podeprzeć. Jeżeli nie ma ściany, to zostawiamy kotwy w tych belkach po to, aby można było je potem po prostu zalać betonem i zamocować je do ściany szczytowej. Jakie są wady ściany szczytowej? No niektórym mogą te wystające belki przeszkadzać, ale jest to w zasadzie standard w każdym dachu tradycyjnym i nie wydaje się to dużym problemem. Kiedy fajnie takie konstrukcje mogą się sprawdzić? Na przykład kiedy na wiązarach planujemy jednak nadbitkę. Tutaj widzimy wiązary z okapem płaskim, więc nadbitka raczej nie wchodzi w grę, ale możemy się przenieść na jedną z naszych realizacji, a raczej na model naszej realizacji. I tutaj klient zdecydował się właśnie zastosować nadbitkę, czyli krokwie pozostają widoczne. Co w tym wypadku? Po pierwsze, te krokwie zewnętrzne no, trzeba wykonać z drewna już najczęściej klejonego, dlatego że tutaj nie może być żadnych łączeń, żadnych płytek kolczastych ani nic takiego. Oprócz tego przy nadbitce no, zalecamy zrobienie grubszych wiązarów i chodzi tutaj typowo o względy estetyczne. Po prostu no, nadbitka bardzo ładnie wygląda na dachach tradycyjnych, gdzie mamy grube krokwie, tak osiem centymetrów, czasem dziesięć centymetrów. Wiązary w standardzie mają cztery i pół centymetra i no, nie ma tego efektu. Jeżeli chcemy zrobić nadbitkę na wiązarach, to my wtedy proponujemy wiązary grubości sześć centymetrów, krokwie zewnętrzne też są grubości sześć centymetrów i w takim wypadku widzimy, że z zewnątrz ten dach Będzie wyglądał typowo jak dach tradycyjny. W zasadzie kiedy go wykończymy, to od zewnątrz nie będziemy w stanie stwierdzić, czy to są wiązary, czy dach tradycyjny. Płatwie też pomagają w momencie, kiedy mamy jakieś dodatkowe tarasy. Wtedy taka płatew jest idealnym miejscem, żeby zrobić przełamanie dachu, bo zarówno i krokwie od tarasu, i krokwie od tego dachu głównego mogą oprzeć się o tą płatewkę. W przypadku wysuwnic przełamywanie tych dachów jest troszeczkę utrudnione. Zresztą kiedy mamy tarasy, no to najczęściej już wchodzą też dodatkowe jakieś słupy, zastrzały, płatewki, no więcej takiej typowej, tradycyjnej konstrukcji ciesielskiej i wydaje się, że to dobrze współgra właśnie z tymi płatewkami na szczycie. Co powinno wpłynąć na Twój wybór między wysuwnicami a płatwiami? Estetyka. Jeżeli naprawdę bardzo będą przeszkadzać Ci wystające belki przy okapie, wybierz wysuwnicę. Oba rozwiązania są tak naprawdę ok i nie wydaje mi się, żeby miały jakiś duży wpływ na wygląd samego budynku. Warto też porozmawiać z murarzem, czy woli wykonać ściany szczytowe przed montażem wiązarów, czy po montażu wiązarów i do tego dostosować odpowiednie rozwiązanie. Każdy producent wiązarów preferuje też bardziej któreś rozwiązanie i myślę, że ten wybór można po prostu im pozostawić. Jak widzisz, wybór rozwiązania dla okapu szczytowego to ważna decyzja wpływająca na wygląd dachu. W Lechnar wykonujemy oba rodzaje rozwiązań, choć osobiście często preferuję system z płatwiami ze względów wytrzymałościowych, a także uwzględniając prostszy format ścian szczytowych i możliwość ich murowania po montażu. Niezależnie od wybranego rozwiązania kluczowa jest dobra współpraca między producentem wiązarów a ekipą murującą ściany szczytowe. Potrzebujesz pomocy przy projektowaniu dachu? Skontaktuj się z nami. Specjalizujemy się w drewnianych konstrukcjach dachowych. Wszystkie informacje znajdziesz w opisie pod filmem.